Siemaneczko, z tej strony Rider 127, a dzisiaj będzie pierwsza bitwa IS'em-3. Nagrywam ten odcinek od razu po odcinku Ostatnia bitwa T-150, tak więc nie spodziewajcie się za dużo, bo nie grałem tym czołgiem za dużo, bo mam na drugim koncie ten czołg. I powiem wam, że mi się nim dobrze grało. I tak to lecimy już z bitewką. Okej, wyrzuciło na topie, w końcu pierwsza bitwa. Nie zapominajcie o tym, że to jest pierwsza bitwa, a więc moje umiejętności na tym czołgu nie są za dobre. No i tak, depresja działa. No najlepsza nie jest. No podniesienie działa lepsze, no, tak jak w każdym czołgu. Tylko to, co mnie martwi, to reload. Czemu reload tego działa wynosi 15 sekund? I czemu ten typo stoi na takim śmietance? Kurde. Przepraszam was za to. Tylko kółeczko ma strasznie duże. No i oczywiście życie 1450. No, 50 życia teraz ma więcej od KW trójki. Naprawdę polecam. To ja wyłączam szósteczkę już. Mapkę powiększyłem specjalnie dla was. O, tutaj już widzę, chłopaki dzielnie walczą. No naprawdę, już macie tak mało życia? O Jezu. Ja ledwo dojechałem, a oni już na wyczerpaniu. Jezu. Spróbuję schować tą dolną płytę. Chociaż będą walić w wieżyczkę, znając życie. Bo niewymaksowana wieżyczka nie należy do najmocniejszych.
No, może ten typ by zaczął w końcu coś. Aha, mają dwa ISy 3. No wspaniale, wspaniale. No i pierwszy strzał nietrafiony. Pierwszy strzał na ISie 3 nietrafiony. Super, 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 super. I czemu to ja muszę spotować? FCM jest szybszy. No. Oh my god. Nie interesuje mnie ten typ tam. No niech to, szlag. Nie mogę nic trafić, no co to ma być? Gdzie on mu strzelił? <laughs> Weszło, ale za zero, no. My god. Oh my god. Czemu to działo jest takie lipne, no? Jest tam ładny czołg. Czy musi być kółeczko naprawdę na naj... Jak nie trafiłem, to normalnie jestem lamusem. Musiałem trafić. Musiałem. Po prostu musiałem trafić. Muszę zniknąć, bo chyba jestem wyspotowany. Pff, tak jak mówiłem, umiejętności moje na tym czołgu nie są najlepsze. A więc strzał na ślepo, oczywiście nietrafiony. Ja tam wjeżdżam do rowu, bo nie ma co. Ja... No co za spam. Ja jestem zdecydowanie słabszy w porównaniu do tamtego gracza. W końcu to jest moja pierwsza bitwa. No, tak więc już jesteśmy na dole. Oczywiście po garnkach strzela, bo... No, bo tak, kurde, lamus taki. Ta, GG już w dupie. No i oczywiście, że Achillesowi nie trafiłem. Standard. Nie, no po prostu to działo muszę uzbierać na nowe. Po prostu muszę. Oh, shitter, motherfucker. No, standard. A.
Nie mówcie mi, że on tu zjedzie. No i oczywiście <laughs> jeszcze nie trafiłem, no. Świetna bitwa, naprawdę. A oto macie wielkoluda. Tak, tak, GG, GG, no normalnie super GG. Tak więc porażka zarąbiste GG, tam ktoś tak pisał. No oczywiście 0 damage'a, 209 doświadczenia, hajsu, no 14 koła na minusie. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Kolejny odcinek nie wiem kiedy, no niedługo na pewno. A tak to ja się z wami żegnam. Cześć.